Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie dzisiaj Hogwartu. Kolejne misje poboczne, tym razem wybrane drogą niekonwencjonalną. Jaką? Koniecznie zobaczcie ten epizod. Osiedle Blackburrow. Tutaj praktycznie nas nie było, nie zaglądaliśmy tu ani razu, a niesłusznie, bo tutaj też znajdują się ciekawe misje, misje poboczne. A zgodnie z życzeniem moich dzieci, które dzisiaj wybierały misję poboczną, mamy z tego co liczyłem jeszcze około ich 22, będziemy robić opanowanie trolla. Jestem ogromnie ciekaw, co tutaj znajdziemy. Czy macie jakieś podejrzenia? Ja na pewno nie, natomiast na pewno mam podejrzenia, że tutaj muszę przeszukać kilka tych domów, bo tu są skarby, skarby, których de facto nie wiem dlaczego nie przeszukiwaliśmy wcześniej, ale zdecydowanie które będą nam potrzebne, bo chcemy mapę mieć na 100%.
Revelio.
Szachownica morska, okej, nie zachwyca mnie to jakoś specjalnie, ale weźmiemy, oczywiście przeszukamy wszystkie znaleziska, jakie tu są. Żadnych dzwonków nie ma w okolicy, Merlin tylko jest niezrealizowany. No na pewno będzie się trzeba tym zająć, natomiast misja to będzie tutaj, u tego szanownego
Wonder who lives here.
I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery.
pana. Pilna przesyłka? Nie, pilna przesyłka to nie jest to. Ja chcę trollem się zająć, a nie jakimiś pilnymi przesyłkami. Co ja, kurier jestem? No może nie tym razem.
Be strong, Alexandra.
Chyba to będzie to. Tak mi się wydaje. O, patrzcie, skrzata ma. Wow. Dobra, pogadajmy.
Is everything all right?
If the Hamlet sent you here to talk to me about... I know what I have to do. It's not every day a girl has to put down her own troll. I should be allowed to work up to it.
What do you mean, your own troll?
I thought that's why you were here. I'm sorry. <sighs> I suppose if you spend enough time with trolls, you forget your manners. I'm Alexandra. I didn't mean to be short with you. With Ranrock's lot seemingly everywhere, I thought the hamlet could use a bit more security. <sighs> But my plan has gone awry. I apologised when he almost trampled half the hamlet yesterday. He just needs more time. But everyone wants him gone. They think it's mad, my training a troll. Impossible, even.
Ciekawe szkolenie trolla.
It certainly takes a lot of courage to try, I'll give you that.
Thank you. Thank you for saying that. I wish others felt the same. But I suppose I understand why everyone's been so concerned. What made me think I could train him? I should have learned from Barnabas the Barmy. But he's my troll and my problem. I'll be honest, I'm afraid I won't be able to take care of him. He's stronger than any troll I've ever encountered. I wish I knew someone else who could do it.
No to ciekawe, chciała trolla jako bodyguarda dla całej osady. No trochę to nie pykło. Dobra.
What exactly were you training the troll to do?
I was hoping to train him to serve as protection for us. Frankly, I struggled to teach him even a word or two. Couldn't give him even a semblance of self-control.
No ciekawe dlaczego nie.
Who's Barnabas the Barmy?
Surely you've seen the tapestry of him at Hogwarts. It hangs in the seventh floor corridor. He allegedly tried to train trolls for the ballet. You can imagine how that <laughs> turned out.
Tak, naprzeciwko oczywiście pokoju życzeń jest ten plakat, gdzie uczyli trolle baletu, no ale chyba to nie wyszło.
I'm not thrilled at the prospect, but I'll consider it.
Oh, no, I didn't mean to suggest that you should do it. In fact, you should avoid the area just southwest of here. At least until I work up the courage to do what needs to be done.
No dobra, zajmiemy się tym trollem, rozumiem. Opanowanie trolla, czy musimy uśpić tego trolla, innego wyjścia nie ma. No cóż, no w takim razie lecimy, daleko to mamy 150 metrów.
A troll on the loose near a hamlet. That could be devastating.
No zdecydowanie się to może źle skończy, musimy uśpić. No chciała wytrenować bodyguarda, osobisty bodyguard dla całej osady. Nie głupi pomysł, no ale wykonanie pewnie gorsze. Dobra, w takim razie wbijamy do samą górę. Weźmiemy sobie miotłę, podlecimy, będzie szybciej. Okej, dobra, spróbujmy. Zastanawiam się, czy damy sobie tak po prostu radę. Uuu, jest. Faktycznie jest tu troll. Pokonaj troll Aleksandry. No okej, nie ma problemu.
I take it you're Alexandra's friend.
Sądzę, że sobie damy radę, ale wiecie co? Zrobimy to zupełnie inaczej. Zrobimy to troll Aleksandry. Dzień dobry. Okej. Raz, dwa, trzy. Weźmiemy do tego jeszcze raz i dwa. I użyjmy do tego jeszcze mandragory. Ciekawe. Ciekawe, czy same roślinki rozwalą go. Chcę sprawdzić. Samymi roślinami. Taki eksperyment. Okej, spoko, ciekawe. Okej, i jeszcze mandragory jeszcze raz. No ładnie, 544 mu zdejmuje. Achievement na same rośliny mógłby być. No cóż.
I feel awful for Alexandra, but the hamlet needed to be saved from that troll.
No cóż. Tak. Czysto pozbierane. Nikczemny wróg został zlikwidowany. Choć przyznaję, wyzwanie powinno być na przykład pokonanie trolla z samymi roślinami. Notatki postępów, tydzień 1. Etykieta na start była zbyt ambitnym planem. Najpierw musimy nauczyć się fundamentów, czyli nierozerwalna. Będę o tym pamiętać, ale przejdę do następnego etapu wciąż wściekły.
Tydzień 2. Wydaje się z siebie jedynie pomruki, wciąż wściekły. Tydzień 3. Ma odpowiedni temperament, ale rozwala co popadnie, jakby bardziej wściekły.
Revelio.
To raczej nie wyszło. Chyba są dalsze zapiski. Plan lekcji dla trolli. Tydzień pierwszy, ogłada i etykieta. Proszę, dziękuję, słucham. Przepraszam, serio? Tydzień z elokucja. Czarownica piękna oblicza sięgnęła po znicz, lecz walnęła ją donica. Tydzień 3, szkolenie z bezpieczeństwa. Tia. Na pewno takimi metodami przekonałaby trolla do posłuszeństwa. Zdecydowanie. Dobra, wracamy do Aleksandry. Sądzę, że szybkie to było mi zadanie, jak widzicie. Och well. Zdecydowanie nie tego się raczej ona spodziewała. Ale cóż, pokonaliśmy i to samymi roślinami. A przy okazji oczyściłem sobie troszkę nasz budżet, nasz magazyn. Dzięki temu będę mógł pozbierać najnowsze plony z naszego pokoju życzeń. A my teraz porozmawiamy sobie z Aleksandrą na temat tego, co tu się właśnie wydarzyło. No cóż.
It's done, Alexandra. I took care of him.
My troll? What? Oh, I don't know what to say. Thank you. I wish things could have turned out differently for him.
No, zrobiłaś co mogła. Znaczy, no, przepraszam, nie.
Any plan you had to train that thing was doomed. He tried to kill me the entire time.
Goodness, I'm glad you're all right. You're very brave. People in the hamlet had already crafted a moniker for whoever eventually defeated my... I mean, that troll. It was Troll something or other.
<laughs> Tropogromca, trom poskramiacz, trom zaklinacz?
Whisperer?
Yes, that was it. I suppose it's your title now. I need some time on my own. But truly, thank you for what you did.
Dziękuję. Będziemy od dzisiaj trollo zaklinaczem.
The Troll Whisperer. Seems fitting.
Misja ukończona, fajnie, szybko i sprawnie i nam poziom wskoczył. Bardzo się dobrze składa, bo chciałbym tutaj coś rozdać, może właśnie w pora w talenty uderzyć. Zobaczmy, zaklęcia. Mamy tak, Diffindo nie używam, Depulso praktycznie nie używam, Glacius także nie używam, no powiem szczerze, słabo. Podstawowe mamy full, pokój życzeń nie, czarna magia, ale tak jak powiedziałem, nie, nic z czarną magią, a to raczej co, klątwa przewracania, bardziej wieczna klątwa, efekty klątwy utrzymują się przeciwników przez dłuższy czas, nie, bo oni tak szybko padają. Klątwa spowolnienia, Arresto Momentum, Mistrzostwo Imperio, albo tu, zadawane obrażenia celowi pod wpływem klątwy powoduje obrażenia u wszystkich przeklętych celów.
Intrygujące. A tu mamy klątwa oszałamiająca. Drętwota przeklina przeciwników. Przeciwnicy pod wpływem klątwy otrzymują więcej obrażeń. Biorę to. Zwłaszcza, że używam często drętwoty, więc może i tym razem będzie to skuteczne. 38 poziom. Podobno jeszcze tylko zostały dwa poziomy. Zobaczymy. No w każdym razie w kolekcjach pojawił się kolejny przeciwnik. Siedmiu nam brakuje do finalnej akcji. Troll Aleksandry pokonany. Udało się. Miło, przyjemnie. Natomiast możemy teraz jeszcze zobaczyć jedno szybkie zadanie. Skoro już robimy takie trudne zadania, to skoczmy na mapę, żeby jeszcze sobie ułatwić dwa zadania, zwłaszcza że to jedno było bardzo szybkie. Tutaj mamy zakoszona kapusta. Eddie Teams of Broku zdaje mi się pilny problem związany z chińską kąsającą kapustą. Muszę z nimi o tym porozmawiać, zwłaszcza że trochę tej kapusty dzisiaj użyliśmy, a skoro już jesteśmy tu na miejscu, dobra, zróbmy to, będziemy mieć ich z głowy. Następnym razem pewnie będzie weselej, natomiast
Hello, might you have time to help with an urgent delivery?
tak, spokojnie, list do Bernata Nidiady, okej. Eddie, atak zbuntowanych goblinów, Feldcroft się nasilają. Zdaje się czegoś szukać, w każdym razie ja nie potrafię znaleźć innego powodu, dlaczego wybrałby naszą malutką wioskę. Handel jednak słabnie, a mieszkańcy cierpią. Feldcroft, przydałby się teraz twoja kreatywność i optymizm. Zawsze zdajesz sobie mieć jakiegoś sprytnego asa w rękawie. Jakieś pomysły, przyjacielu? Nie wiem, ile Feldcroft zdoła jeszcze wytrzymać. Pozdrawiam.
I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery.
Dobra, dawaj.
You sound as if you could use some help.
How fortunate to see you. The, what was it? Troll, Slayer, or Vanquisher? Whisperer? No matter. You clearly know how to get things done. Eddie Thistlewood's the name. Listen, a friend of mine in Feldcroft needs help fighting Ranrok's loyalists. I sent 2 crates of Chinese chomping cabbages to help, but they've gone missing.
No, kapusty bywają agresywne.
Good idea. Those cabbages are nothing to be trifled with.
My thoughts precisely. You see, I know plants, and I believe the goblins will be so irritated by the onslaught of ferocious vegetation, they'll simply leave Feldcroft alone. I wonder if you might track the 2 crates down and deliver their contents to my friend Bernard Ndiaye. I simply can't leave my shop at present.
Nie ma problemu. A nie możesz pan wyhodować nowej?
Could you not grow or buy more Chinese chomping cabbages?
No.
I suppose I could, but that would take time. Time we do not have, what with Ranrok's thugs posing new threats every day. Besides, it's the principle of the matter. I grew those cabbages, and they are extraordinary.
Oczywiście, rozumiem.
Any idea where I might find the crates?
Yes, from what I hear, one was spotted south of Feldcroft. The other, so I hear, is south of Brocburrow near the river.
No dobra.
Why would the goblins target Feldcroft?
My friend Bernard says they've been seen in the area for a while. He seems to think they're looking for something, but lately they've become more aggressive.
Dobra, zróbmy co trzeba.
Very well, sir. I shall keep an eye out for 2 crates of Chinese chomping cabbages.
Oh, thank you. I shall let Bernard know he might be receiving those cabbages after all.
What do you have for sale?
Okej, a jakieś towary? Jakieś fajne zabawki masz, panie?
I'm convinced that Feldcroft will be much safer with Chinese chomping cabbages defending them.
Jakieś... Kapusta. Dobra, mogę sprzedać to, bo to jest zbędne.
Sounds like Feldcroft's in trouble. Perhaps I should try to help.
Dobrze, pomożemy Feldcroft, natomiast szukamy. Udaj się do miejsca, gdzie widziano pierwszą skrzynię.
Welcome, welcome. Do have a look around.
To lecimy w takim razie 1400, daleko. Sądzę, że szybko przelecimy. Jesteśmy na miejscu!
That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp.
Tak, oczywiście, wykradziona przez lojalistów.
Never have come here.
Halo, dzień dobry!
Confringo! It's always easy to blame.
Dzień dobry, wchodzimy do akcji. Tak jest, ciach, ciach, ja. Tak, tak, tak. I zrobimy jeszcze większe zamieszanie, wyciągając to, co trzeba. I wiecie, skoro wy wkurzacie się na kapusty, to kapusty się z wami zajmą. Zobaczymy tym razem, jak to wam wyjdzie. <laughs> Haha, kapusty, kapusty, kapusty. Pięknie, Dobra, na razie sobie pobawimy się tak. Tak, kapusty, brać się za nich. Ja celowo was tutaj nie będę atakował. Zobaczymy, jak kapusty sobie z wami poradzą.
What have you done? Levioso. You're sending plants to fight for you.
Okej, dawać.
How weak.
Jeszcze raz. Super, pięknie poszło, pięknie poszło. Wszystkie kapusty poszły? Dobra, wyciągamy kolejne.
I thought I was done for.
Hahaha. No ciekaw jestem. Naprawdę ciekaw jestem, jak rozwalam tych czarodziejów, tych kłusowników, tych popiełków. No i co? Rozwalone, rozwalone. 6 kapust wystarczyło, żeby ich tutaj pogromić.
That's one crate in hand. I only need one more.
Zdecydowanie sympatycznie. Obóz wyczyszczony kłusowników. Czy mamy tutaj coś ewentualnie do zebrania?
Revelio.
Na to wygląda, że niekoniecznie. Dobra, w takim razie słuchajcie, lecimy dalej. Merlin tutaj z tego co widzę to chyba był zrobiony, czy nie był? Nie, jest zrobiony jak najbardziej. To lecimy w kolejne miejsce. Gdzie to jest? I nie mówcie, że muszę teraz wracać, bo się zdenerwuję. A nie, dobra, jest tutaj, więc na pewno będzie to szybka akcja. Lecimy już w takim razie po drugą skrzynkę z kapustami. No, Feldcroft będzie czuło się bezpiecznie.
I can see why Feldcroft needs help.
Ale zdecydowanie
Ranrok's loyalists are hiding out near Feldcroft.
tych panów tutaj nie chcemy.
They must have the other crate of Chinese chomping cabbages.
Raz, dwa, trzy. Właśnie się kapusty wami zajmą. Nie ma problemu. <laughs> Jeden już prawie goblin rozwalony. <laughs> Ciach, rozwalony, ciach, rozwalony, świetnie. Świetnie to działa. Ciach. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? <laughs> Strażnik. Dawać, poprawimy. Jeszcze. Jeszcze kapustę? O, przepraszam, ja nie mam już kapusty. No to poleci to. Proszę bardzo, raz. Jadowita Tentacruela też się przyda. Dzisiaj odcinek na zielono. Zdecydowanie tak. Niech rozwala ich. <laughs> Lubię czasami tak użyć niekonwencjonalnych rozwiązań. Ja nie użyłem ani raz różdżki, ja tylko używam odpowiednio mikstur, żeby to zadziałać. No i tutaj Tentacruela jadowite tak się z nimi zajmą. Zdecydowanie wartościowo dobra. Ale no przyznaję, jest ich tutaj trochę. Co? Wy tu jeszcze jesteście? A się wami zajmiemy spokojnie. Raz, dwa, proszę. Tu się wami zajmą jak trzeba. <laughs> A ja oczywiście zabiorę to, co moje. Nie będę wchodził z zadania z dziennika misji. Tutaj to, to, to. Czy coś jest? Jakaś notatka, ale tą notatką pewnie zaraz się zajmiemy. To już wyczyszczone? Kurczę, jak was tutaj łoją. Nie mogę, więc no, rozwalać tego typa. Halo, Tentacruele jadowite. Serio, ja muszę różdżką uderzyć? Nie no, musiałem. No bo zdążyły uschnąć. O, szkoda. Dobra, zbieramy to, co trzeba było. Mój magazynek z zieleniną całkowicie wyszedł, jak widzicie. Wy tak na serio? To nie tamtego.
Confringo! Levioso!
Dobra, gościu, ewidentnie mnie denerwujesz. Dobra, znikaj. Dzięki, nie było cię tam. A myślałem, że bardziej będziemy tutaj się dogadywać. No i gdzie ta kapusta? Halo, dawać mi kapustę. Oddajcie mi kapustę. A, tu jest ta skrzynia, dobra.
That's all the crates of Chinese chomping cabbages. I'd better go and see Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft.
Tak jest. Korespondencja goblinów lojalistów. Korespondencja goblinów lojalistów, czyli kolejna korespondencja. No to do notatek. W takim razie do przyjaciela lecimy oddać to, co tutaj powinno być jej własnością. Proszę bardzo.
Hello there. Do you have the special delivery from my dear friend Eddie?
Jak najbardziej mam.
Hello, Mr. Ndi? Eddie Thistlewood sent me.
Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping cabbages?
Zdecydowanie tak.
I have them right here.
Oh, it doesn't appear that you do. How unfortunate. I do think Eddie's idea has merit. I'm not sure how many more attacks Feldcroft can survive.
Co?
I'll return with the cabbages as soon as I can.
Dostać 4 główki chińskiej koszącej kapusty do Bernieta. Ale przepraszam bardzo, to my w końcu nie mamy tego? Jak nie? Dobra, lecimy do naszego ogródka. Skoro tak, to no cóż, musimy z własnego ogródka wziąć. Dziwne to, ale skoro tak trzeba, to niech tak będzie. Jestem z powrotem. Czy teraz będzie uznane, że mam towar?
Hello there. Do you have the special delivery from my dear friend Eddie?
Hello again, Mr. Ndiaye.
Glad to see you back. Do you have the chomping cabbages?
Jak najbardziej tak.
I have them right here.
Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. The same foul curs who, I'm willing to guess, intercepted them in the first place, along with Rookwood's lot. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help.
Nie ma problemu, tylko...
Do you have any idea why the goblins are attacking Feldcroft?
No clue. I used to think it was because of its strategic location, but now it's as if they were looking for something. I will admit, however, that I don't know what they could possibly be looking for.
Okej.
How do you and Eddie know each other?
We met at Hogwarts. Been friends and business associates ever since. I wasn't surprised to get his owl about his Chinese chomping cabbage scheme. He was always one to go out of his way to help another.
No i super. No i towary.
What do you have for sale?
Co, chińską konsumującą kapustę?
At last, some reinforcements.
Będziesz miał?
Hopefully this is enough to thwart the goblins.
Uuu, futro, futro i piórko memorka. Ciekawie. A ile takie piórko? 150. No, coś innego. No ale nic ciekawego nie znaleźliśmy.
Have I mentioned you're welcome to stop by at any time?
I zakończyliśmy zakoszona kapusta. Ładnie. Dzisiaj wszystko zrobione na zielono. Dzisiaj całkiem niekonwencjonalnie rozwalałem wrogów samą zieleniną. Czy będą takie kolejne? Zobaczymy. Natomiast jeżeli ten wam się podobał, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was magicznie Staniu. Na razie, hej!